Wiosenna pogoda sprzyja miłośnikom jednośladów, jednak uczucie wolności i adrenalina zawsze muszą iść w parze ze zdrowym rozsądkiem, dlatego podczas pierwszego wiosennego weekendu na drogach naszego regionu o bezpieczeństwo podróżujących zadbali także policjanci pełniący służbę na motocyklach. Wykorzystanie w służbie nowoczesnych jednośladów jest znacznym ułatwieniem w eliminowaniu na drogach niebezpiecznych zachowań. Podczas najbliższych dni policjanci na motocyklach będą prowadzić kontrole drogowe zarówno na drogach o dużym natężeniu ruchu, ale także w miejscach, gdzie tych pojazdów jest mniej. Oprócz tradycyjnego sprawdzania prędkości czy badaniu stanu trzeźwości, policjanci będą zwracać uwagę także na stan techniczny pojazdów. Pamiętajmy, że na bezpieczeństwo motocyklistów duży wpływ mają także kierujący samochodami, którzy muszą pamiętać, że na drogach poruszają się także miłośnicy jednośladów. Dlatego zawsze należy uważnie patrzeć w lusterka. Zarówno jedni, jak i drudzy muszą mieć świadomość, że nie są na drodze sami.